Witajcie. Dziś zagłębiamy się w świat jednej z najbardziej, znanych opowieści fantasty. Przyjrzymy się rozdziałowi, który jest takim prawdziwym zawiasem dla całej historii.
Mhm.
Mowa o trzecim rozdziale opowieści z Narnii, Lew, Czarownica i Stara Szafa, zatytułowanym Edmund wchodzi do szafy. To jest kluczowy moment, pełen emocji i zwrotów akcji.
Zdecydowanie.
Świetna okazja, żeby sobie odświeżyć tę część, czy to przed dyskusją w szkole, czy po prostu dla przyjemności odkrywania tej historii na nowo.
Dokładnie. Jesteśmy w takim momencie, że Łucja, ta najmłodsza z rodzeństwa Pevensie, właśnie wróciła ze swojej pierwszej niesamowitej podróży do Narnii. Tylko że, jest problem.
Problem, bo nikt jej nie wierzy.
Nikt, starsze rodzeństwo Piotr, Zuzanna i Edmund kompletnie jej nie wierzą. I ten rozdział jest fascynujący, bo pokazuje nie tylko te dalsze zmagania Łucji z tym niedowierzanie.
Co już samo w sobie jest trudne dla dziecka.
Oczywiście. Ale przede wszystkim wprowadza do Narnii drugie z dzieci, czyli Edmunda. I to w takich okolicznościach, które od razu, rzucają cień na jego przyszłe losy.
Mhm.
Także dzisiaj spróbujmy rozłożyć ten rozdział na czynniki pierwsze, emocje bohaterów, znaczenie wydarzeń i to, co się zaczyna dziać, gdy kolejny człowiek trafia do tej magicznej krainy.
Dobrze, to zacznijmy od samego początku. Łucja wpada z powrotem do pokoju, jest cała podekscytowana, przekonana, że nie było jej całe godziny. Pamiętamy ten jej okrzyk, nic mi nie jest, już wróciłam.
Tak, a rodzeństwo patrzy na nią, jakby kompletnie nie rozumiało, co się dzieje. Zuzanna pyta wprost, o czym ty na miłość boską mówisz, Łucjo?
No właśnie, jak oni reagują? Bo to nie jest tylko zdziwienie, prawda?
Nie, nie, ta ich reakcja jest bardzo ciekawa. To taka mieszanka niedowierzania, trochę kpiny, ale może też gdzieś tam jakaś troska się przebija. Piotr początkowo traktuje to jako żart.
Mówi coś w stylu, biedna Łusia schowała się i nikt nie zauważył.
Dokładnie. I jeszcze dodaje, że na drugi raz musisz posiedzieć w kryjówce trochę dłużej. Kiedy Łucja upiera się, że była tam godzinami, Piotr próbuje to obrócić w żart. Pyta, po prostu całą tę historię wymyśliła sobie dla żartu. Mam rację, Łucjo?
Jakby chciał jej dać taką furtkę, żeby się wycofała.
Tak, taką linią obrony. Zuzanna z kolei jest bardziej, powiedzmy, pragmatyczna. Odwołuje się do logiki.
Mówi, nie bądź głupia, Łucjo. Dopiero co wyszliśmy z tego pokoju i ty tam jeszcze byłaś. Proste.
No właśnie, logiczne. Ale najgorzej, zdecydowanie najgorzej reaguje Edmund. On się nie bawi w jakieś subtelności.
Od razu ostro. Ona jest stuknięta.
Kompletnie stuknięta. I jeszcze ten gest pukania się w czoło.
O tak, to od razu pokazuje jego, no, nieprzyjemną stronę i to jest zapowiedź jego późniejszych zachowań, tej całej postawy.
No tak, Łucja próbuje ich przekonać, opowiada, co widziała. To jest zaczarowana szafa. W środku jest las i pada śnieg i tam jest faun i czarownica i to się nazywa Narnia. No brzmi to dla nich totalnie absurdalnie.
No pewnie. I namawia ich, żeby sami sprawdzili. No i co robią?
Idą sprawdzić. Otwierają drzwi szafy, rozsuwają te futra wiszące i...
I trafiają na twardą, drewnianą tylną ściankę. Zuzanna mówi, to przecież zwykła szafa. Popatrzcie, tu jest tylna ściana.
A Piotr jeszcze wchodzi do środka, żeby już nie było żadnych wątpliwości i nawet wali w tę ściankę pięściami. Chowane. Ona jeszcze próbuje protestować, mówi, ale to nie był żaden kawał, to prawda, naprawdę tak było, przysięgam.
Ale nic z tego. Piotr ucina dyskusję, mówi, żeby dać temu spokój. I tu jest ta ważna informacja o Łucji, że była bardzo prostolinijną dziewczynką.
Czyli co, nie potrafiła kłamać?
Wiedziała, że mówi prawdę i po prostu nie umiała skłamać, wiesz, dla świętego spokoju, żeby uniknąć kłopotów czy wyśmiania. To sprawia, że czuje się okropnie, wybucha płaczem. Ten moment izolacji, niezrozumienia jest dla niej, no, bardzo bolesny.
Zwłaszcza, że to jej własne rodzeństwo uważa jej opowieść za bardzo głupie kłamstwo.
Dokładnie, a Edmund jeszcze jej dokłada.
Tak, tekst mówi, że potrafił być naprawdę złośliwy. I teraz pokazywał, na co go stać. Bez przerwy kpił i naśmiewał się z biednej Łucji, wypytując ją, czy znalazła jakieś inne dziwne kraje w różnych kredensach i szafach.
To już nie jest tylko niedowierzanie, to jest celowe dręczenie. I ta złośliwość Edmunda to nie jest tylko takie dziecinne dokuczanie.
Coś więcej.
To już jest zalążek tej jego cechy charakteru, takiej pewnej wyniosłości, potrzeby bycia lepszym, bardziej cynicznym. To właśnie później uczyni go tak podatnym na manipulację białej czarownicy.
Aha. Czyli ta potrzeba postawienia się ponad Łucją, wyśmiania jej naiwności?
Tak, to go zaślepia. On nie dopuszcza myśli, że ona może mówić prawdę. To buduje straszne napięcie między nimi i prowadzi nas do kolejnego kluczowego momentu.
Tak. Przenosimy się na kolejny deszczowy dzień. Dzieciaki nudzą się w domu, no to postanawiają pobawić się w chowanego. Zuzanna zostaje babą, a reszta szuka kryjówek.
I Łucja, szukając miejsca, gdzie Zuzanna na pewno jej nie znajdzie, trafia znowu do tego pokoju z garderobą.
I co, od razu do szafy?
No właśnie, nie od razu. Początkowo się waha. Pamięta te kpiny rodzeństwa. Ale ciekawość i może też taka, wiesz, wewnętrzna niepewność, czy rzeczywiście Narnia nie była tylko pięknym snem, bierze górę. Postanawia tylko na chwilę zajrzeć do środka.
I właśnie wtedy słyszy kroki na korytarzu. Edmund.
Dokładnie. Łucja wpada w panikę, no bo wie, że jeśli ją tu zobaczy, to znowu zacznie drwić. Szybko wskakuje do szafy i przymyka za sobą drzwi. Ale co ważne, nie na zatrzask.
Pamięta, że to bardzo głupio zamknąć się w szafie. Mądra dziewczynka.
Tak. Tymczasem Edmund widział, jak Łucja znika w garderobie, idzie za nią, ale jego intencja jest zupełnie inna niż znalezienie kryjówki.
Nie chce się schować.
Nie. Tekst mówi jasno, chciał znowu pokpić sobie z Łucji i z jej wymyślonego kraju. Wchodzi do szafy, czuje ten zapach naftaliny, widzi ciemność, futra, ale Łucji nie ma.
Myśli, że się schowała gdzieś głębiej, tak? Wchodzi dalej i...
Robi coś głupiego.
Bardzo głupiego.
Zamknął za sobą drzwi, zapominając, że takie postępowanie może świadczyć tylko o głupocie. W środku jest kompletnie ciemno. Zaczyna szukać Łucji po omacku, ale jej nie znajduje.
Chce otworzyć drzwi, żeby wpuścić trochę światła, ale nie może ich znaleźć. Zaczyna się czuć nieswojo.
Zaczyna ją wołać. Łucjo, Łucjo, gdzie jesteś? Wiem, że tu jesteś. Ale cisza. I wtedy zauważa coś dziwnego.
Co?
Jego głos brzmi inaczej. Nie tak, jakby krzyczał w zamkniętej szafie, ale tak, jakby znajdował się na dworze. I robi się nagle bardzo, bardzo zimno.
Brrr. I wtedy dostrzega światło przed sobą.
Tak. Początkowo myśli, że to drzwi szafy się uchyliły. Rusza w stronę tego światła, no spodziewa się wyjść z powrotem do tego pustego pokoju. Ale zamiast tego...
Ale zamiast tego stwierdził nagle, że wychodzi z cienia jakiegoś gęstego, jodłowego zagajnika na otwartą przestrzeń w środku lasu. Zamiast drewnianej podłogi czuje pod stopami coś miękkiego, sypkiego.
I wtedy do niego dociera. Stoi pośrodku lasu. Pod stopami chrzęścił mu suchy, sypki śnieg, który pokrywał też gałęzie drzew.
Patrzy w górę, widzi bladoniebieskie niebo i wschodzące słońce, czerwone i wyraźne, a wokół absolutna, głęboka cisza. Sam w zaśnieżonym, cichym lesie.
Dopiero teraz, w tym zimnym, obcym miejscu, dociera do niego prawda. Łucja nie kłamała.
Musiał się poczuć głupio.
Pewnie tak. Przypomina sobie o swoich docinkach na temat jej wymyślonego kraju, który, jak się okazało, wcale nie był wymyślony. Czuje się bardzo nieswojo, może nawet odczuwa pierwszy taki przebłysk strachu w tym dziwnym, zimnym i cichym miejscu. Mówi się, że ciarki mu przebiegły po plecach.
I to robi?
Pierwsza reakcja?
Chce znaleźć Łucję. Zaczyna ją wołać. Łucjo, Łucjo, ja też jestem tutaj. To ja, Edmund. Ale odpowiada mu tylko cisza. Dochodzi do wniosku, że pewnie jest na niego zła za te wszystkie kpiny.
No i słusznie by była.
Oczywiście. I wtedy próbuje czegoś, co, no, przypomina przeprosiny. Ale czy on naprawdę żałuje?
Dobre pytanie. Co on tam mówi?
Woła. Hej, hej, Łusiu, przepraszam, że ci nie uwierzyłem. Teraz widzę, że od początku miałaś rację. Ale wyjdź już, proszę cię, dajmy temu spokój.
Dajmy temu spokój, to nie brzmi jak szczera skrucha.
No właśnie. Z jednej strony przyznaje jej rację. Ale czy to płynie z głębi serca, czy raczej z tego, że jest sam w dziwnym miejscu i, no, trochę się boi? Wydaje mi się, że główną motywacją jest chęć przełamania tej nieprzyjemnej samotności, a niekoniecznie głęboka skrucha. On generalnie, wiesz, nie lubi przyznawać się do błędów.
A jak Łucja nadal się nie pojawia, to jego reakcja to potwierdza, prawda?
Tak, mówi do siebie z irytacją, prawie z pogardą, jak to dziewczynka, dąsa się gdzieś i nie przyjmie radnych przeprosin. Zamiast pomyśleć, dlaczego mogłaby być zraniona, od razu przypisuje jej jakieś małostkowe motywacje.
To pokazuje jego trudny charakter. Ta niechęć do wzięcia pełnej odpowiedzialności, taka wyniosłość, nawet jak wie, że nie miał racji.
Dokładnie. Zaczyna myśleć o powrocie do domu, bo to miejsce zdecydowanie mu się nie podoba. I właśnie w tym momencie, kiedy czuje się najbardziej zagubiony i zirytowany, słyszy dźwięk dzwoneczków.
Dźwięk staje się coraz głośniejszy.
Aż zza drzew wyłania się, no, niezwykły pojazd.
Wielkie sanie zaprzężone w dwa reny. Ten opis jest naprawdę sugestywny. Reny wielkości szetlandzkich kucyków, ich sierść tak biała, że w porównaniu z nimi nawet śnieg wydawał się szary.
I te imponujące, pozłacone rogi, które błyszczą w słońcu, a uprząż ze szkarłatnej skóry i przyozdobiona dzwoneczkami. Robi wrażenie, taki przepych i coś niezwykłego.
Na koźle siedzi powożący, przysadzysty karzeł. Niski, w grubym kożuchu z futra niedźwiedzia polarnego, czerwony kaptur, długa broda aż na kolana. Ale to nie on jest najważniejszy.
Nie. Prawdziwie imponująca postać siedzi w samych saniach. Wysoka pani.
Opis podkreśla jej wzrost, bardziej wysoka niż najwyższa kobieta, jaką Edmund kiedykolwiek widział. Cała w białych futrach, w prawej ręce trzyma długą, prostą laseczkę ze złota.
Różdżka oczywiście.
Tak.
A na głowie złota korona. Wygląda jak królowa.
A jej twarz jest absolutnie niezwykła i no, trochę niepokojąca. Zupełnie biała, jak śnieg lub papier lub wata cukrowa. Jedyny kolor to jej wargi, które płonęły jaskrawą czerwienią.
I to podsumowanie jej wyglądu jest kluczowe. Była to twarz piękna, lecz dumna, zimna i surowa.
Nie ma wątpliwości, to biała czarownica, która sama siebie nazywa królową Narnii.
Sanie zatrzymują się gwałtownie na jej rozkaz tuż przed Edmundem. Pani patrzy na niego surowo, tak przeszywająco i pyta bardzo ostrym tonem. A kimże ty jesteś?
Edmund jest kompletnie zaskoczony i wyraźnie przestraszony, jąka się. Ja nazywam się Edmund. Tekst dodaje, że sposób, w jaki na niego patrzyła, bardzo mu się nie podobał.
Od razu widać, kto tu rządzi.
Władczym tonem. I w ten sposób odzywasz się do swojej królowej. Ten chłód, ten autorytaryzm, to go onieśmiela. Edmund próbuje się jakoś tłumaczyć. Proszę o wybaczenie, wasza królewska wysokość. Nie wiedziałem.
Ale ona mu brutalnie przerywa, prawie krzyczy. Nie znasz królowej Narnii. Ha, zaraz poznasz nas lepiej. Ale pytam raz jeszcze, kim jesteś?
Edmund jest kompletnie zbity z tropu. Znowu się plącze w odpowiedzi. Niech mi wasza królewska wysokość wybaczy, ale nie wiem, co odpowiedzieć. Jestem w szkole. To znaczy byłem. Teraz są wakacje.
To spotkanie jest przesiąknięte napięciem i jego strachem. Od pierwszej chwili jest jasne, kto ma władzę.
To zderzenie jego strachu i jej władczość jest absolutnie fundamentalne dla jego dalszych wyborów.
Bez wątpienia. To przejdźmy teraz do, powiedzmy, głębszego znaczenia tego rozdziału. Jakie ważne wątki, motywy się tu pojawiają? Na pewno ten motyw prawdy i kłamstwa, prawda?
Oczywiście mamy Łucję, która niezłomnie trzyma się prawdy, mimo wyśmiewania, mimo odrzucenia, a z drugiej strony mamy Edmunda.
Który najpierw kłamie, drwi z siostry, a potem sam musi się z tą prawdą brutalnie skonfrontować.
Tak, ale co ciekawe, ta konfrontacja nie prowadzi go od razu do pokory. To jest bardzo znaczące dla jego postaci. Widzimy też konsekwencje tej jego wcześniejszej złośliwości, niedowierzania. One tak jakby przygotowują grunt pod spotkanie z czarownicą.
Czyli jego stan emocjonalny, poczucie winy, irytacja, strach czyni go bardziej podatnym.
Dokładnie tak. No i oczywiście jest ten nieśmiertelny motyw odkrywania magii w najbardziej prozaicznym miejscu. Stara szafa jako portal. Klasyka fantasy.
Ale tutaj to zyskuje dodatkowy wymiar przez te kontrastujące doświadczenia rodzeństwa.
I to jest chyba kluczowa sprawa, żeby zrozumieć ten rozdział i dalsze losy Edmunda, ta fundamentalna różnica między jego a Łucji pierwszym kontaktem z Narnią.
Łucja spotyka Fauna Tumnusa.
Tak. Istotę trochę płochliwą, ale w gruncie rzeczy dobrą, gościnną. Zapraszają na herbatę, opowiada historię. Jej pierwsze doświadczenie Narnii jest nacechowane ciepłem, magią, takim poczuciem bezpieczeństwa, nawet jeśli Tumnus wspomina o czarownicy.
A Edmund?
Jego pierwszy kontakt to spotkanie twarzą w twarz z samą grozą, z zimną władzą. Zamiast herbaty i miłej rozmowy dostaje przesłuchanie, strach, poczucie bycia małym, nieważnym wobec potęgi królowej.
Ta różnica jest ogromna.
Fundamentalna. Ona kształtuje ich początkowe postrzeganie Narnii. Dla Łucji to miejsce cudowne, choć może i niebezpieczne. Dla Edmunda to od początku miejsce zimne, groźne, gdzie liczy się siła i władza.
I to pierwsze wrażenie, ten strach.
Będzie miało ogromny wpływ na jego dalsze decyzje, na to, komu zaufa, po czyjej stronie stanie. To też wiele mówi o samej Narnii, że to kraina, gdzie dobro i zło współistnieją bardzo blisko siebie. A wybór ścieżki zależy od tego, kogo spotkasz i na co jesteś podatny.
Podsumowując, ten rozdział to znacznie więcej niż tylko wprowadzenie kolejnego bohatera do magicznej krainy. To jest moment, który ustawia dynamikę konfliktu, wprowadza główną antagonistkę i, co najważniejsze, stawia Edmunda na rozdrożu.
I to rozdrożu, które od początku wydaje się prowadzić w bardzo niebezpiecznym kierunku. Jego pierwsze spotkanie w Narnii zdecydowanie nie wróży niczego dobrego.
Dokładnie.
I właśnie z tą myślą możemy zostawić naszych słuchaczy. Edmund stanął oko w oko z kimś, kto podaje się za królową Narnii. Jego pierwsze wrażenie tej krainy jest zbudowane na strachu, poczuciu niższości, konfrontacji z zimną, surową władzą.
Jak to fundamentalnie odmienne doświadczenie od ciepłego przyjęcia Łucji przez Fauna Tumnusa wpłynie na jego dalsze postrzeganie Narnii?
Jak ukształtuje jego relacje z rodzeństwem i decyzje, które nieuchronnie będzie musiał podjąć, i co ta drastyczna różnica w powitaniu mówi nam o naturze samej Narnii, o siłach, które tam walczą o wpływy.
To są pytania, które z pewnością znajdą odpowiedź w kolejnych rozdziałach.